Poznacie duszę śmierci, którą pokazywałem w Castlevania Aria of Sorrow. Ale żeby mieć kosę śmierci, musimy sprzedać swoją duszę śmierci, czyli te wszystkie małe maczety, które latają, więc jest ryzyko. No i możemy tak, miecze, duże miecze, szpady, o tym zapomniałem, włócznie, topory, młotki, katany, to są chyba kastety, no i w sumie tyle. No i tutaj możemy wypuścić duszę, ale ja tego nie zrobię. Idziemy teraz do sejwika. Jakby się ktoś uparł... Aha, nie powiedziałem wam jeszcze. Jeśli zdobywamy więcej dusz takich samych, to to nie jest nic złego, bo na przykład taki Axe Armor, któremu... Kurde, znowu mi się język plącze. Dzięki któremu rzucamy sobie siekierką, to w miarę im więcej dusz zbieramy jego, tym lepsze siekierki rzucamy. Na razie sobie mieczem będę wymachiwał, bo robię obrót. Taki półobrót. A i nie to, przecież ja mam mapę. O kurde. Muszę się przyzwyczaić do nowego sterowania. No bo teraz już nie zatrzymuję sobie gry, żeby sprawdzić mapę. Tylko sobie patrzę na górę. No. Oj, oj. Niedobre, nietoperze. Tu sobie jeszcze wejdę, żeby sobie zebrać, bo potem mogę już nie iść tędy. No. Tutaj sobie zdobywamy jakiś worek, albo kaptur, albo po prostu jakiś płaszcz. Tu na razie nie wejdziemy, bo trzeba coś zrobić. A ja na razie nie mam duszy, która jest potrzebna do tejże rzeczy. No i tutaj to, że zbieramy więcej zbroi, broni i wszystkiego. Sorry. To jest właśnie zaleta. Sorry, że zatrzymałem, ktoś wkroczył do pokoju i nie chciałem, żeby mi przeszkadzał chwilowo. Ale wyszedł i wszedł. Szybciutko.
Level 6. No i każda broń też ma super moc. Na przykład pistoletem strzelamy dwa strzały na raz. I takie inne pierdoły. Munchako też jest dobre, bo możemy iść i jednocześnie... Oj, miotłą mnie atakujesz, co? Munchako jest dobre tylko na przeciwników, którzy są mali. No i Munchako możemy jednocześnie chodzić i atakować. No każda w sumie broń ma zaletę i wadę. No ale dla hardkorów możemy też bić pięściami. Kto nie wierzy, to zaraz pokażę. Robimy sobie tak. I proszę. Ale supermocy się nie da. Niestety. A, no i też noże zapomniałem wymienić. Niektóre noże są właśnie w tym zajebiste, że jeśli używamy supermoc, to chwilowo teleportujemy się i zza pleców atakujemy. Poczekajcie chwilę. Czuję, że dźwięk z gry bardzo jest głośny. Później się okaże, że będę żałować tego. Nie, nie tak. Muszę się przyzwyczaić. Sejwik. I idziemy dalej. Supermoc, która się okazała nieprzydatna. O, super katana. Katany też uwielbiam. Między innymi dlatego, że można napierdalać szybko, ale to w sumie z katan to wolę Muramasa, tak to się chyba nazywa. To jest ta najlepsza katana i jak... O, ślepa uliczka. I jak bierzemy super mocno, to wtedy dwa ciosy naraz. Szybciutko idziemy, nie tak.
Jakieś galarety się lepią do sufitu. No i dostałem bęcki. No chodź tu. No, pięknie. O kurde. Trzeba uważać, to już są galaretki zupgrade'owane. Nie to co takie z Castlevanii Aria of Sorrow. Nie to. O, teraz sobie możemy. Ale tu chyba rzucamy siekierką tak jak w starszych Castlevaniach, czyli tak sobie z półobrotu, a nie tak jak potwory, o ile ja się nie mylę. Chyba że później te zupgrade'owane tak robią. Dobra, ja sobie zlecę. Szybciutko. I tu mamy szaliczek. A czy szaliczek się opłaca włożyć? Nie to. A oczywiście, że się opłaca. I idziemy dalej. No, tam już widzę kogoś. O, Mantykora. Cienka jesteś. W porównaniu z bossem. O, a tu jest przeskurwysyn. Przypakowaniec. Wujek Pudzian. <laughs> No, widzicie. Teraz już nie jest taki łatwy jak na początku gry, gdzie rzuciłem 4 razy kością i leży. A, dobra, omijamy go. No, coś się dzieje. Jest Sheila. I jakiś dwóch przydupasów. Pewnie jej bodyguardzi. Dimitri i kto? Dario. Dario jest jakiś naburmuszony, a Dimitri jakiś lizus ruski. No i tutaj coś sobie pierdolą o władcy mroku, który ma ponownie siąść na tron zamku tego. No i... Aha, może... A, to później wam może powiem coś jeszcze. Taką ciekawostkę.
Dario się bardzo popisuje. Dimitri udaje wyluzowanego, a Sheila kujonkę. Tak wygląda to z mojego punktu widzenia. Ha. No i widać, że będzie czterech kandydatów na tron Drakuli. Nie popisuj się, Dario. Nie przestraszyłeś mnie. Tak, wszyscy tracą czas na gadkę. Macie rację, po co pierdolicie ze mną? Lepiej jak was zadupcę wszystkich trzech naraz. Nie poradzilibyście sobie ze mną. No i sami widzicie, jak musiałbym się męczyć z tłumaczeniem.